Wiem, że to może zabrzmieć absurdalnie, ale co by było, gdybym powiedział Ci, że każdego dnia wybierasz swoje problemy? Vlog numer 28, pogadajmy dzisiaj o czymś, co brzmi absurdalnie, paradoksalnie, ale kiedy się nad tym pochylimy, to okaże się być prawdą. Sami wybieramy swoje problemy. Jeśli chcesz się dowiedzieć, w jaki sposób działa ten mechanizm, to zostań do końca tego filmu. Jeśli jeszcze nie jesteś na YouTubie, to teraz czas na niego przeskoczyć. Okej, jak to działa i o co w tym chodzi? Zastanówmy się nad takim zdaniem, które rozpoczyna te rozważania. To, czego nie zmieniasz, to wybierasz. To, czego nie zmieniasz, to wybierasz. Zastanówmy się przez chwilę nad tym. Zatrzymajmy i przemyślmy to zdanie. Co to oznacza? Oznacza to, że jeśli są rzeczy, które możemy zmienić, mamy na nie wpływ, one są do zmienienia. Jest to w obszarze naszej możliwości, naszej decyzji, naszego działania, a nie zmieniamy ich, to je wybieramy, decydujemy. To jest taki wybór przez niedziałanie, decyzja przez brak decyzji o tym, żeby coś zrobić. No i czym to skutkuje? Jak to wygląda w praktyce? Mamy coś, na co narzekamy. Dziedzina absolutnie dowolna. Mogą to być relacje, może to być praca, mogą to być finanse, mogą to być sprawy związane z naszymi dziećmi. Wrzućcie tutaj cokolwiek zechcecie. Może to być zdrowie, może to być kwestia zadbania o nasze ciało, o dietę, o cokolwiek. Zastanówmy się, jakie mamy w tym temacie, w tym obszarze możliwości wpływu, co możemy zmienić, gdzie możemy zadziałać, co możemy zrobić. Nawet jeśli to jest bardzo proste, podstawowe działanie. Jeśli tego nie robimy, to wybieramy to, że zostajemy w tym miejscu, w którym jesteśmy, że ten problem ciągle jest naszym problemem, że nie posuwamy się nawet odrobinę w stronę rozwiązania tego problemu. Powiem więcej. Jeśli to jest tak, że to jest coś, na co narzekamy, obwiniamy okoliczności, obwiniamy świat zewnętrzny, obwiniamy innych ludzi, a jest to przestrzeń, obszar, miejsce, rzecz, na którą mamy wpływ, możemy to zmienić, możemy podjąć takie działanie, to jedyni, na których powinniśmy narzekać, jedyni, których powinniśmy obwiniać, to jesteśmy my sami.
Na Uniwersytecie Stanforda przeprowadzono badania, z których wynika, że przeciętny człowiek narzeka nawet 40 minut w ciągu dnia. 40 minut w ciągu dnia to jest około 250 godzin rocznie. Przyjmując, że tydzień pracy to jest 40 godzin, to mamy półtorej miesiąca narzekania w ciągu roku. Półtorej miesiąca, które moglibyśmy poświęcić na pracę nad zmianą tego, na co narzekamy. Ciekawa statystyka, poruszająca. Inna statystyka, o której już wspominałem w jednym z vlogów, ale warto ją tutaj przypomnieć. Jeśli każdego dnia poprawimy się, zmienimy w jakimś obszarze o 1% we właściwą stronę, tylko 1%, to w ciągu roku będziemy 37 razy lepsi w tym temacie. Pytanie, czy to nam jest potrzebne, czy potrzebna jest nam tak rewolucyjna, daleko idąca zmiana, czy to musi być 1% każdego dnia. Może wystarczy, żeby to było mniej, a może wystarczy, żeby to było po prostu działanie. Po prostu podjęcie decyzji, po prostu wybór, że coś zmieniamy, a nie wybór nieintencjonalny, podświadomy, wynikający z zaniechania, że zostawiamy tak jak jest, że nic z tym nie robimy. Bardzo ciekawie zaczynają tutaj grać takie rzeczy, które gdzieś wychodzą poza obszar logiki, bo kiedy jest tak, że podejmujemy to działanie, robimy jakiś krok i mamy jasną, pewną, głęboką intencję, że chcemy coś w tym temacie, z tym zagadnieniem zrobić, to zaczynają się dziać cuda. To świat zaczyna się sprzysięgać na naszą korzyść. Pojawiają się ludzie, pojawiają się okazje, pojawiają się sytuacje, pojawiają się środki, pojawia się pomoc. To wszystko zaczyna grać na naszą rzecz w momencie, kiedy podejmiemy taką decyzję, podejmiemy taką intencję. Wielokrotnie doświadczyłem tego w swoim życiu. To były momenty najprzeróżniejszego typu. Czy to była kwestia zmiany pracy, czy to była kwestia poprawy swojej sytuacji finansowej, czy to była kwestia właśnie jakiejś zmiany, przesunięcia w relacjach międzyludzkich. Mnóstwo tych przykładów jest, nie sposób je tutaj w tej chwili przytaczać i szczegółowo o nich opowiadać, ale mam takie głębokie przekonanie, że jeśli postawimy jeden krok, drugi krok, trzeci krok, i mamy w sobie taką pewność i gotowość, żeby pójść w tą stronę, którą wybraliśmy, żeby zmienić to, co wymaga zmiany, żeby odkleić się, oderwać się od tych problemów, żeby wybrać odmienną rzeczywistość, to wszechświat zaczyna grać razem z nami, zaczyna nam pomagać, zaczyna nam podpowiadać, w jaki sposób to zrobić. Zatem ta prawda, która wynika z tych rozważań, że jeśli mielibyśmy na kogoś narzekać, jeśli mielibyśmy kogoś obwiniać, to jesteśmy my sami, bo to my dokonujemy wyborów, nawet przez niedokonywanie wyborów. Warto ją sobie uświadomić, warto ją przyjąć, warto nad nią pomyśleć i popracować, bo rzeczywiście tak to działa. Ciekaw jestem, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Ciekaw jestem, co takiego w waszym życiu jest właśnie w obszarze tych rzeczy, nad którymi należałoby popracować. Zanim się pożegnamy, to sięgnę do komentarzy z poprzedniego vloga. To był vlog numer 27, ten już jest 28. Zbliżamy się do magicznej granicy 30 vlogów, o których mówiłem, kiedy podejmowałem to wyzwanie. W poprzednim vlogu zastanawialiśmy się nad tym, jaki miałby być współczesny patriotyzm. I piszecie w swoich komentarzach tak, Joanna pisze: dla mnie patriotyzm to nie marsze wszelakiej maści i wykrzykiwanie chwytliwych haseł, to uczciwe płacenie podatków, sumienne wykonywanie obowiązków zawodowych, to pomoc słabszym w miarę możliwości i posiadanych środków, to dbanie o ekologię i środowisko naturalne, to szacunek dla współobywateli, niezależnie od ich poglądów politycznych czy religijnych, niezależnie od tego, kim są i co robią. To piękne polskie krajobrazy, to słowo mojej babci, które często mi powtarzała: żyj tak, aby nikt przez ciebie nie płakał. To krzyżyk robiony spracowaną dłonią nad każdym nowo rozpoczętym bochenkiem chleba, to uczenie tych wszystkich rzeczy naszych dzieci, bo takie będą Rzeczpospolite, jakie ich młodzieży chowanie. Żyć w ten sposób uczciwie i świadomie to nieraz trudniejsze niż machanie flagą i głoszenie populistycznych haseł. Pięknie napisane, pięknie powiedziane. Identyfikuję się z tym, co mówi Joanna i dziękuję za ten komentarz. Marcin pisze: dziękuję za takie spojrzenie na współczesny patriotyzm. Anka: Jarku, spokojnego świątecznego dnia. Z patriotyzmem jest tak, że w młodości dominował romantyzm, teraz pozytywistyczne podejście do świata. Wartości wydają się najwłaściwsze, oczywiście dostosowane do XXI wieku. Pozdrawiam. Tak, lepiej bym tego nie ujął. Ja też młodość spędziłem na romantycznych uniesieniach, a teraz to spojrzenie jest bardziej spojrzeniem, które rzeczywiście należałoby zapisać gdzieś w domenę pozytywizmu.
Karina pisze: Panie Jarku, dzisiejsze połączenie tematu książek i patriotyzmu dało przynajmniej mnie bardzo ciekawe wnioski. Dołączam do wszystkich punktów tutaj poruszanych. Nie zapominajmy o tradycjach, oczywiście tych samych dobrych, domowych tradycjach. Dziękuję za pogadajmy, do jutra. To myślę jest dobre podsumowanie komentarzy. Do jutra spotykamy się w kolejnym vlogu i tam również będę odpowiadał na Wasze pytania i komentarze. Pytajcie, komentujcie, dodawajcie od siebie, co Waszym zdaniem w Waszym życiu wymaga zmiany i co jest w obszarze zmiany z niepodejmowania decyzji w stronę podejmowania decyzji. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie i żegnam się tradycyjnie. Odetchnijmy spokojem, mamy to w sobie, żyjmy w pełni i podajmy dalej, ktoś może tego potrzebować.